Cześć, tu Adrian. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wydajności właśnie samego naboju CO2, który wskazanie przez producenta daje wydajność do 60 litrów. No niestety, ale w moim przypadku ten nabój starczył na około 21 dni, czyli 3 tygodnie, używając według producenta 5 kliknięć tego przycisku przez około 2 sekundy. Dlaczego 21 dni? Już Wam tłumaczę. Może pierw sobie, ja będę tutaj sobie to rozpakowywał i montował i będziemy sobie rozmawiać. A mianowicie używam codziennie mniej więcej 840 ml razy 2, czyli mamy 1680 ml, litr 700 wychodzi na dzień. I powiem Wam, że no dosyć słabo. Wydawało mi się, że zdecydowanie to wytrzyma przynajmniej tydzień dłużej, bo jeżeli policzymy sobie 840 ml razy 2, czyli jest 1680 ml dziennie. I teraz zrobimy sobie krótkie obliczenie razy 21 dni, to wychodzi około 35 litrów. No może trochę więcej, bo przy weekendzie wydaje mi się, że mogłem trochę więcej wypić. Nie tylko ja, tylko również moja żona. Zabieram oczywiście coś takiego do pracy, taką jedną butelkę wody o pojemności 840 ml. I muszę Wam powiedzieć, że przy założeniu 35 ml, 35 litrów plus minus 5 litrów mogę śmiało dodać, tak myślę, a nawet gdybym dodał nawet odrobinę więcej, no to wychodzi 40-42 litry, więc założenie producenta trochę mija się z prawdą, jeżeli chodzi właśnie o wydajność do 60 litrów. No i to jest mój drugi nabój. Pierwszy był oryginalny, który dostałem przy zakupie właśnie tego oto saturatora SodaStream. To sobie może wkręcimy. To jest nowy nabój.
Ok. Wydawało mi się, że na odrobinę więcej to starczy. No, w moim przypadku jest to 3 tygodnie. Przy założeniu, że naciskamy górny przycisk, ten właśnie, do gazowanej wody, 5 razy przez około 2 sekundy. No, nigdy nie liczyłem tego z zegarkiem. Na pewno, jeżeli wy coś takiego macie lub chcecie kupić, to no, zdrowym rozsądkiem jest na pewno nieużywanie żadnego czasomierza, żeby po naciśnięciu tego przycisku za każdym razem odmierzać około 2 sekund, albo dokładnie 2 sekund. Więc to jest po prostu czas przybliżony. No i co? No, teraz będę testował tą butelkę, dokładnie nabój SodaStream z wodą gazowaną, ale nie naciskając tego właśnie przycisku do wody gazowanej 5 razy, tylko 3 razy, więc w teorii powinno wystarczyć to na wiele, wiele dłużej. No, jeżeli zakładając przy naciśnięciu 5 razy starczała nam ta butelka CO2 przez okres 3 tygodni, dokładnie 21 dni, to myślę, że spokojnie jakieś 4,5-5 tygodni powinno wytrzymać również ta butla. Przy założeniu właśnie 3 kliknięć przez 2 sekundy, a nie 5. W zupełności mi to wystarcza. To jest wszystko kwestia indywidualna. Kto co lubi, albo bardziej do czego, bo również można robić drinki, wykorzystując właśnie wodę gazowaną, między innymi drinki Aperol. Ale ja głównie korzystam właśnie, aby przygazować sobie wodę, dolać sobie odrobinę soku. Więc myślę, że coś takiego powinno zdać bardziej egzamin. No ale zobaczymy. No, teraz sami możecie sobie porachować, że jedna butelka, wymiana tej właśnie butli, nie mogę sobie z tym poradzić. O, ok, teraz mamy gotowe. To koszt 49,99 i można to wymieniać w sklepach stacjonarnych, które są ogólnodostępne, między innymi właśnie w takich sklepach z elektroniką, czy to nie dla idiotów, czy również dla marketów, elektromarketów z logiem w kolorze żółtym, czy z logiem w kolorze czerwonym. I tak naprawdę w każdym większym, stacjonarnym, śmiało możemy coś takiego robić. Możemy oczywiście dokupić sobie taki gaz jako butlę drugą, dodatkową, no ale to już niestety, ale kosztuje około 120-130 zł, z tego co się Z tego co kojarzę, wychodzi 129, 130 zł. Oczywiście na aukcjach internetowych możemy coś takiego taniej znaleźć. Na aukcjach internetowych oczywiście możemy znaleźć samodobijanie, które kosztuje w granicach 10-20 zł. Ale powiem Wam, że no, nie mam zaufania do takich osób. Chcę mieć to oryginalne. Ja prawdopodobnie pewnie w komentarzach będziecie pisać, że gaz to jest gaz, niczym się nie różni, gaz techniczny, gaz spożywczy. Ja rozumiem, ale bardziej mi chodzi tutaj zdecydowanie o higienę i nabijanie tych naboi, w cudzysłowie mówiąc właśnie, w warunkach sterylnych. Sterylnych, czyli mam tutaj na myśli to, że mam większe zaufanie do samej firmy SodaStream niż do jakichś Januszy, gdzie coś takiego mogą wykonywać w garażu. Niestety, ale no nie jestem do takich ludzi przekonany. Wy możecie oczywiście robić sobie, co tam według Was jest zastosowne. No ja tego nie polecam. Robienia właśnie ładowania takich naboi w nieautoryzowanych sklepach. I mimo to zachęcam właśnie do tego, abyście kupowali w normalnych sklepach. No w normalnych sklepach, aby to nie odbiło się na naszym zdrowiu. No i cóż mogę więcej powiedzieć? No powiem Wam, że jeszcze zrobię jeden materiał dotyczący właśnie samych nabojów SodaStream. Jeżeli chodzi o samą wodę gazowaną i wykorzystując właśnie butelki do tego, no to jest coś wspaniałego, ponieważ my sami dozujemy sobie odpowiednią ilość gazu w danej chwili. Czyli jeżeli będziemy na przykład sobie wlewać do tego sok jabłkowy, robić sobie właśnie sok Apfelschorle, czyli taki niemiecki, to wydaje mi się z moich spostrzeżeń, że nie potrzeba aż tak bardzo gazować. Jeżeli ktoś lubi samą wodę gazowaną, czystą, z bardzo dużą ilością bąbelek, czyli musi, jeżeli odpowiednik 5 kliknięć tego właśnie tutaj przycisku przez około 2 sekundy, według mnie to wychodzi tak jak woda gazowana Żywiec, która jest naprawdę mega, mega gazowana. Jeżeli ktoś tego nie lubi, to zdecydowanie powinien zejść z 5 do 4, a bez problemu do 3 kliknięć. I to wszystko w tym materiale. A Ciebie, jeżeli interesuje tani, inteligentny dom od firmy Xiaomi, nie tylko, to sprawdź moje inne filmy. I nie zapomnij zostawić subskrypcji i oczywiście łapki w górę. To wszystko w tym materiale, a my widzimy się już niebawem, jak co piątek o godzinie 19. Trzymajcie się, cześć! W marginesie możecie sobie sami policzyć i wpisać mi w komentarzu, czy Wy z takich urządzeń korzystacie, czy będziecie korzystać i jak to się według Was plasuje, jeżeli chodzi właśnie o kwestię finansową, jak również o kwestię eko. Możecie sobie policzyć, że mniej więcej wychodzi około litra 70, czyli w zaokrągleniu 2 litrów. I mnie obecnie starczyło to na 21 dni.